Witajcie w kolejnym odcinku z Doliny Zombie. Tak wyglądają nasze statystyki, a my kontynuujemy zadanie związane ze świątynią Beliara. Z przebywającym tutaj Xardasem postaramy się tą świątynię całkiem po prostu wytępić z potworów.
No chodź.
Proszę bardzo, mumia, mumia i jest ogarnięty kostur, dziękuję bardzo. Xardasie, żyjesz? Zgarnijmy sobie tutaj tą pochodnię, no bo jest, nie ukrywam, ciemno. No ja nie chcę gadać z Xardasem. Jest, nie ukrywam, ciemno. No i chodźmy, zapiszmy grę i lecimy dalej po prostu. Zobaczmy, co też nas tutaj czeka.
Czas trochę pomachać mieczem.
Proszę bardzo, mag, zombie mag, zombie mag ogarnięty. Tutaj widzę, że mumia. Proszę bardzo. Tylko niech nas nie trafi. A tutaj widzę, że pędzi jakiś zombie mag kolejny. Tutaj też nas nie no, już byłoby blisko, by nas trafił. Ty, Xardas, żyjesz, żyjesz stary? Żyjesz czy żyjesz? Biegasz za mną, spoko, tylko że nie ratujesz mnie, to gorzej. Ja bym wolał, żebyś jednak się angażował w te walki. Zombie mag, czy tutaj coś jest? Telekineza jest spoko, bo po prostu jeśli coś jest w tej świątyni, to telekinezą zdecydowanie prościej to odnajdziemy. Tutaj widzę jest przełącznik. Przy okazji zapalmy sobie pochodnie. Ok, jest przełącznik, wciśnijmy go. I czy tutaj coś ciekawego na nas jeszcze czeka? Wydaje mi się, że chyba nie, a szkoda, bo mogłyby być jakieś skrzynie bądź coś innego pokrywane, ale tutaj nic nie znajdziemy, magowie nie żyją. Gdzie jest Xardas? Biega za mną, dobra stary, wchodzimy do środka, tylko zabezpieczmy się oczywiście zapisem gry, bo warto, tak mi się wydaje. No i chodźmy do środka. Jest ciemno, mega ciemno, natomiast światła nie mam za wiele, więc będę się oszczędzał.
Do boju!
Okej. Proszę bardzo, jakieś zombiaki. Rzeźnik. Zombie łowca. Mumia. I silny zombie. Czy ty, Xardasie, coś tutaj w ogóle działasz, czy po prostu mi się wydaje, że nic nie robisz? Działasz? Stary, ziomuś, działasz? Proszę bardzo, coś tutaj ciekawego? Kosa. No i nic więcej tutaj nie ma, bo tak mi się wydaje, że takie pomieszczenie dosyć ponure, puste, bez żadnych innych ciekawych rzeczy. Okej, więc możemy lecieć dalej. Jest mega ciemno i ja naprawdę niewiele widzę, a i tak staram się wam ekran rozjaśnić, jak tylko mogę.
Twoja kolej.
Proszę bardzo, zombie cat. Ciśniemy zombie cata. Ciśniemy zombie grubasa.
Zombie gruba spadł moim łupem. Zombie łowca też padł moim łupem. Super, stary topór bojowy. Trochę mi tutaj życia zabrały te potwory, więc sobie je uzupełnimy po prostu. Tutaj eliksirami całkiem, wydaje mi się, w porządeczku. No i proszę bardzo, full HP zgarnijmy tylko tą pochodnię, tak żebyśmy mogli cokolwiek zobaczyć. No bo jest bardzo, ale to bardzo ciemno w tej jaskini i ja nie widzę żadnych jakichś pochodni, które mógłbym zapalać. Ewentualnie, o tutaj są jakieś. Ewentualnie jedyne co mogę robić, to biegać ze zwojem światła, natomiast zwój światła mam jeden, więc szczerze wolałbym tego unikać. Tutaj widzę już jakiś kolejny zombiak.
No chodź.
Mroczny strażnik, no chodź stary, tutaj ty nie jesteś jakiś dla mnie przeciwnikiem. Łatwo ciebie po prostu tutaj pokonać, wybić was wszystkich tutaj. Ty, Xardasie, tak mi się tutaj nie wpierdzielaj trochę w robotę, bo widzę, że mi się wbijasz. Tutaj coś jest ciekawego. Jest tutaj przełącznik, dobra. Tutaj coś ciekawego, jakieś skrzynie, skrzynie, nic nie ma. Tutaj są jakieś eliksiry. Proszę bardzo. Napój, napój. Coś tutaj jeszcze jest. Orkowe ziele. Zgarnijmy. Pięknie. Tu jest fajka. Brzytwa. Chyba nic więcej. Chodź, Xardasie. Pierścień, proszę bardzo. Krwiopijcy, okej. I kolba. No to krwiopijcy, to chyba teraz możemy krwiopijców zabijać dopiero. Chodź, Xardasie, no kolejne pomieszczenie. No tutaj trochę szkoda, bo mi gościa zabiłeś. Natomiast ja bym wolał z niego cały exp mieć. No ale co zrobić, nie będziemy wczytywać gry dla takiej pierdoły przecież. Prawda, prawda. Dobra, tutaj nie widzę nic oprócz tego przełącznika, więc oczywiście przełącznik przełączamy. No i Xardas, czy ty biegasz za mną? Biegasz, no to dobrze, żebyś mi się tutaj gdzieś nie zgubił. Zaraz zobaczymy, co to były za napoje. No bo wydaje mi się, że te walki, które nas tutaj mogą czekać, no to są dosyć ciężkie i trudne. Dobra, co to był za napój? Widzę, widzę, nie widzę. Esencja siły, więc wypijmy. Siła +1 oczywiście. I chyba nic więcej. Wzmacniająca, redukcja stresu, koronawirus, bonus HP 200, zastrzyk uspokajający, odnowa HP, całkowita regeneracja zdrowia. No nic takiego specjalnego. Co to był za pierścień? Jakiś fajny, należący do Laresa, to nie zwinności, życia jakieś pierścienie, amulet oczyszczenia, ochrony, ochrony duchowej przed ogniem, 3 to słabo, niezwyciężoności większe, żelaznej skóry, pancerza, pierścień błogosławieństwa to jest ten. No nic takiego fajnego nie mamy tak naprawdę, więc lecimy dalej, tylko grę oczywiście zapiszę po 32 zapisem, bo czemu by nie. No i zobaczymy, co nas w tych korytarzach czeka, no ale ciemno jest po prostu. Dobra, tutaj widzę coś. Znaczy nic nie widzę, ale widzę, że jest wejście gdzieś, więc dobrze wejść.
No chodź!
Chodźcie. Tak. Ty, gościu. Kolejny poziom, pięknie. I ty, stary, już tutaj nie... Mógłbyś umrzeć? Tak jest. Jeszcze tylko Xardas gdzieś tutaj się podziewa, proszę bardzo. Zardzewiały miecz dwuręczny, to zgarniamy. Zardzewiały miecz dwuręczny. No i gdzie tutaj jeszcze ten Xardas mój? Mój ci on. Ja tędy przybiegłem. Xardasie! O, pięknie, idziesz. Fajnie, że idziesz. Super. Uleczmy się. Gdzie tu jest eliksir zdrowia? Proszę bardzo. Kolejny pyk. I tutaj jeszcze jakimś takim małym, dwoma małymi osiemdziesiątkami. No i pięknie wchodzimy dalej, tylko grę oczywiście zapiszmy, co by się tutaj nie zgubić, prawda? Tak lepiej.
Tutaj znajduje się portal, gdzie to wszystko się zaczęło. Trzeba go zniszczyć.
Dziwnie się czuję.
Ja również, Bragusie. No ile starożytne legendy nie kłamały, portalu strzeże potężny sługa Beliara. Jeżeli to prawda, mamy poważne kłopoty. Tak czy inaczej, musimy go pokonać. Jesteś gotowy?
Oczywiście, że tak. Ruszajmy. No dobra, czyli jak tutaj taki jest potężny ten sługa Beliara, no to może jednak poczekajmy chwilkę. Ja wam pokażę, jakie ja mam jeszcze rośliny i po prostu to wszystko, nie widzę możliwości, żeby była alchemia tutaj, więc sobie to wszystko po prostu zjedzmy. Zapiszmy sobie grę, bo czemu by nie. No i zobaczmy. Co tutaj mamy? Ratakata, punkty życia plus 25. Obecnie mamy 885 plus 25, zjedzmy to. Pięknie. Wzrosło nam 910. Orkowe ziele nic nam nie daje, kocianka, czarne ziele, psianka, piekielnik górski mech, jagody, piwo nie, ryżówka nie, zioła spokojnie. Słoneczne ziele 11, plus 1 do wszystkich statystyk. Powinny mieć 182, więc tutaj konsumuję sobie. Jeśli faktycznie 182 będę miał, no to znaczy, że super, bo mi tutaj podskoczyło, jeśli chodzi o siłę, więc może będzie łatwiej tego, to coś właściwie, tego strażnika, nie wiem, wysłannika Beliara pokonać, no bo wydaje mi się, że każdy tutaj, każda pomoc, każde możliwość, jest 182, każda możliwość jest na wagę złota. Dobra, orkowy sos, bonus do siły. Ile tego bonusu do siły? 182. O, 182 i 184 plus 2 do siły, no to warto ten sos pić. Bonus do maksymalnych punktów życia 12, mamy 921, mamy 8 szczawi błękitnych, więc jedzmy je.
I faktycznie życie mi się zwiększa, więc warto, warto zdecydowanie, proszę bardzo. Pięknie, pięknie, wchodzi jak złoto, dzięki czemu tutaj Bragus będzie jeszcze mocniejszy. Twardzień, ogniocierń, zioła uzdrawiające, ser, chleb, wino, surowe mięso, krucze ziele, jabłko, szynka, smażony ryż, welaj, zupa z pełzacza, chrząszcza, korzenna, nasienie czerwonego buka, mana plus 5, nie wiem czy to daje. Zioła Ramzesa, liść dębu, aloes cmentarny, bonus mana, nie wiem czy to jest faktycznie do many. Czy coś jeszcze więcej tutaj mamy? Możemy sobie jeszcze zapalić, na pewno coś będziemy dzięki temu mieli więcej many, albo czegokolwiek więcej, bo wydaje mi się, że te bonusy dalej działają. Sprawdźmy, gdzie to jest. Już tutaj powinienem widzieć jakiś taki towar. O, proszę bardzo, zew nocy. Tak wyglądają statystyki. Zapalmy sobie zew nocy. Mana plus 2, pięknie. I to jest chyba przy jednym odpaleniu, więc warto skorzystać. Super, mana plus 2. Co tam jeszcze mamy? Skóra trolla, ostrze. Nic więcej chyba takiego do palenia nie mamy. Jeszcze mamy zielony nowicjusz. Tak wyglądają statystyki. Zapalmy sobie zielonego nowicjusza. Doświadczenie plus 5, ale zawsze, prawda? Więc tutaj bonusy sobie nam wchodzą po prostu jak złoto. Wchodzą, wchodzą, a czy więcej coś tutaj jest? O, jeszcze jest mrok północy. Tak wyglądają statystyki. Mrok północy. Doświadczenie plus 10. Warto, warto <laughs> zapalić dla takiego małego doświadczenia, ale cóż, zawsze coś więcej i chyba więcej tutaj już mieć nic nie będziemy mieli, bo tu jakieś listy ten. Zobaczmy, czy mamy zwój. Zwój powinniśmy mieć światło. No to na pewno sobie będziemy chcieli odpalić. Armia ciemności, grom, śmierć, ożywieńcom, kula ognia, ognisty pocisk, deszcz ognia, ognista burza, uzdrowienie, bryła rodu, lodowa lanca. Światło mamy pod dziesiątką. Dobra, ile nam brakuje zdrowia? No jakieś 20, 30, no to chyba tą najmniejszą miksturę sobie wypijmy, bo czemu by nie? Proszę bardzo. A jeszcze jedną. Czyli więcej. Dobra, 1017, mana 189, 126 zręczności, 186 siły. Wydaje mi się, że więcej tutaj nic nie zrobimy. Zapiszmy grę, 32 zapis i lecimy. Witajcie w piekle Bragusa. Tak nazywam ten etap gry, ponieważ ten etap gry jest niesamowicie, niesamowicie trudny, a mianowicie potwór, którego zaraz zobaczycie, jest tak potężny, że ma nas na jednego hita.
Czas sobie postrzelać.
No tak to się stało. Nie wiem, jak musiałbym wzmocnić Bragusa, jakie amulety tutaj użyć, żeby ten potwór był chociaż trochę taki bardziej zabijalny.
Coś czuję, że poleje się krew.
Bo po prostu nie da się, nie da się. Jeśli on nas trafi, jeśli on nas chociaż raz trafi, to my umrzemy. My umrzemy, bo on nas po prostu podpala, podpala w niesamowity sposób. Nie wiem, co on ma, jakieś tchnienie śmierci ogniowe, ale wtedy umrzemy. Więc bardzo fajnie, że tutaj już jest prawie, prawie po nim, prawie po nim, prawie jest, prawie, prawie, prawie jest. Zapiszmy sobie grę. Matko kochana, co tu się stało? Nie macie pojęcia, nie macie pojęcia, co tutaj się stało. Ale właśnie wygraliśmy walkę, której wygrać jakby nie mieliśmy prawa. Nie mieliśmy prawa tej walki wygrać. To jest niesamowite, ale udało nam się. Dobra. I jeszcze ten jeden. Tak jest! Tak jest! Matko kochana, wygraliśmy walkę! To była enta walka. To był nie wiem który raz.
Udało nam się, Bragusie.
Co to było Najnosa? Nie wiem, jakim cudem to pokonaliśmy. Ja też nie wiem. <laughs> Ja też nie mam pojęcia.
Nie sądziłem, że kiedykolwiek to powiem, ale dzięki ci, Bragusie. Naprawdę bałem się, że nie dam rady.
Ja też. Że ja nie dam.
Ale dość już gadania. Ja zajmę się zniszczeniem portalu. Masz oto zaklęcie teleportacji do cmentarzyska. Ratuj tę krainę. Zakończ to, co zacząłeś.
Ruszam. Tylko że z tym ruszaniem jest jeden pewien problem, mianowicie stąd się nie da. Jakby musimy wrócić do samego początku lokacji i wtedy dopiero możemy ruszyć. Nie wiem, jakim cudem udało mi się tą walkę wygrać. Nie wiem, bo to nie była pierwsza walka, tak jak wspomniałem. Toczyłem ten pojedynek chyba ze 20 razy. Kres złu, proszę bardzo. No i w końcu się udało. <laughs> To było niesamowite. Naprawdę to było niesamowite. Jestem po prostu... Nie, chyba jestem w szoku. W ogóle jestem w szoku, bo pierwszy raz wygrałem tą walkę. Także fajnie, że to widzieliście. <laughs> To jest niewątpliwy sukces. Ortega, jeśli mam taką prośbę do ciebie, weź tutaj ogarnij, żeby ten psiak po prostu nie miał nas na jednego hita i w momencie, gdy nas trafi. Bardzo dziękuję. Ja lecę do portalu. My się widzimy pewnie przy mieście orków, bo jeszcze chciałbym wpaść do nich z wizytą. Wiecie co? Ja jeszcze wróciłem, tutaj jest ten portal, przy którym startowaliśmy w tej lokacji. No i na lewo można wejść do pewnej jaskini, takiej dosyć ciekawej. No i tutaj znaleźć też coś dosyć ciekawego, a mianowicie gniewną stal, proszę bardzo, w ogóle ciekawa opcja. No i skrzynię, którą się otwiera prawo, prawo, prawo. No i są jeszcze takie dwie miksturki po prostu uzdrawiające, więc tak żebyście wiedzieli, ja teraz już pędzę po prostu do miasta orków, też tam się spotkamy.
Spotykamy się ponownie właśnie w mieście orków, ponieważ tutaj wydaje mi się podobno jest jakaś fajna zbroja, tak przynajmniej Xardas podczas którejś tam rozmowy we wcześniejszych materiałach wspominał. Dlatego tutaj przyszedłem, no i też chciałem pokonać tych orków. Zobaczymy, co mnie tutaj czeka. Jak widzę, kilka tutaj z nich jest. Chodźcie tutaj, jacyś strażnicy. Chętnie bym się nimi zajął. Biegną, biegną. One nie są jakieś takie mega mądre, nie są pewnie mega trudne. Ork strażnik, no cóż, no nie jest jakimś mega trudnym przeciwnikiem, a jeszcze biegną pojedynczo. Dwa, że tutaj jeszcze expa trochę dzięki temu wbiję, no bo czemu by nie, skoro taki łatwy exp jest tutaj. Chodźcie. Oni nawet broni nie zdążyli wyjąć, a już są martwi. Proszę bardzo. Zgarniamy.
Czas trochę pomachać mieczem.
Chodź kolejny. Nie wiem tylko, gdzie tą broń mają ukrytą, więc będę się musiał trochę tutaj przebić. Natomiast wydaje mi się, że warto jak najbardziej odwiedzić to miasto, żeby po prostu finalna walka była delikatnie rzecz mówiąc łatwiejsza.
Twoja kolej.
Więc dlatego tutaj też się znajdujemy. Poza tym pokażę wam, jak tutaj z orkami się walczy, no bo tych walk z orkami nie mieliśmy jakoś specjalnie dużo do tej pory. Głównie skupialiśmy się na zombiakach, a tutaj zombiaków widzę nie ma, ale są za to orkowie, którzy no nie są też zbyt inteligentni, skoro biegną pojedynczo na mnie. Jeśli zobaczyliby po prostu człowieka, no to też ich trochę rozumiem, bo w sumie z człowiekiem raczej pojedynczo to nie mają problemów.
No chodź.
Natomiast tutaj Bragus jest trochę takim bardziej doświadczonym wojownikiem. No i pojedynczy ork nie stanowi dla mnie wyzwania. Tak bym powiedział.
No chodź.
Dobra, zobaczmy, co tutaj i jak to wszystko wygląda. Jak tutaj zapisać grę. Okej, dobra. Chciałem się upewnić, czy po prostu zapis z poprzedniego materiału mam gdzieś cały czas taki, że mógł sobie wczytać go. Z tej racji, że po prostu gdyby to nagrywanie się nie udało, to lepiej mieć taki zapis, prawda? Proszę bardzo, jest jakaś skrzynia otwarta. W sumie dobrze, orkowie, ale pusta. Orkowie nie powinni mieć zamkniętych skrzyń, no przecież oni się raczej na zamkach <laughs> nie znają chyba, nie? Chyba się nie znają. Dobra, tutaj jest jedna skrzynia, tutaj coś jest druga skrzynia. Jest, proszę bardzo. Mamy coś tutaj. O, wytrych pękł. W ogóle klucza nie ma do tej skrzyni. Tak chciałem zauważyć, że o co chodzi. Nie ma klucza. Zeszliśmy i nie ma klucza. Wiecie co? Jak tak możecie? Kolejna skrzynia. Ta otwarta. Magicznej energii, eliksir, esencja, esencja, wyciąg, eliksir uzdrawiający. Wszystko uzdrawiające. A do tamtej nie ma klucza, no. Ja tutaj nie wiem, z telekinezą muszę pobiegać, czy o co chodzi? Nie ma klucza.
Aż dziwne. Ale innego zejścia też tutaj nie mamy. Więc jedna skrzynia jest zamknięta na amen. Pewnie wydaje mi się, że tutaj jest to związane z Gotikiem normalną wersją niezmodowaną, dlatego też tutaj nic nie ma, bo pewnie było to związane z zadaniem.
Do boju!
Już nie pamiętam, się ma być szczery, aż tak dobrze Gothica 1, bo takie smaczki jak na koniec gry to już w mojej pamięci niestety aż tak dobrze się nie zachowały. No i nie do końca wiem, co tam było. Dobra, ja bym chciał jeszcze, żeby tu jakiś ten szaman przybiegł. No chodź tu jeden. Przyjdzie jakiś? Urszaka? Urszaka, Urszaka? A dobra, zapiszmy grę. Myślicie, że co? Dam radę na te kule ognia ich? Może dam radę. Ojej. No, dawaj. Ej, dobra, wiem co zrobię. Zapiszę? Trochę oszukane. Ale chyba da radę. Nie powinienem się palić. Dobra. Pięknie. I ten jest tutaj jeszcze. Troszkę oszukane, natomiast w ten sposób się udało. Dziękuję, dziękuję. Ciekawe, czy do tej świątyni Beliara można wejść. Ale to by była jazda, gdyby można było, co? Wow. Natomiast zobaczymy to potem. Czy jest posążek Beliara tutaj. Beliara, nie Beliara. Chyba tak. Nie ma. Chyba pomyślał o tym Ortega, kolega Ortega. Nie ma posążka. Można chyba jeszcze zamienić się w chrząszcza i wejść, aczkolwiek zobaczymy.
Do boju!
Na razie lecimy tutaj, tylko ja bym się uzdrowił, no bo po co tak wbiegać z niepełnym zdrowiem, prawda? Prawda? Może poziom wbijemy, może się uda. Chciałbym jednak wyruszyć z jeszcze mocniejszym poziomem. Zapiszmy grę.
No chodź!
Lecimy, jeszcze mamy 5 minut, akurat wydaje mi się, że powinniśmy tutaj z tymi orkami, no to poradzić sobie na spokojnie, zobaczymy. No i po prostu kolejny materiał zaczniemy od cmentarzyska orków, tak żeby po prostu też, o, coś biegnie, tak żeby już ten finał gry nastąpił, czyli nam został tak naprawdę jeden materiał, Ork Elita.
No chodź tutaj. No silniejszy jesteś od swoich pobratymców. Ale no, dużo silniejszy to też jakoś nie jesteś, żebym miał być szczery, prawda?
Czas trochę pomachać mieczem.
Prawda? Dobra, kolejny ork za nami. I jeszcze ilu tam was matka miała? O, jeszcze jakiś jeden biegnie. Też taki bardziej elitarny, nie? Też chyba elita. Wódz Kotarkan. Ja bym z tobą gościu pogadał, ale chyba się nie da, bo jesteś na czerwono. Kotarkan? Klucz Kotarkana. Okej, czyli dało się go zabić. Pogadać chyba się nie dało. W edycji rozszerzonej się chyba dało, ale do Lumulu trzeba było wpaść.
Coś czuję, że poleje się krew.
Chodź tu. Kolejny orkelita. I one są tacy, dużo HP mają, chyba dobry pancerz, bo nic więcej, jeśli mam być szczery. Dobra. Może weźmy jakiś ten pochodnie, jakiś taki patyk z ogniem, bym powiedział, o. Od razu lepiej, nie? Jaśniej mi się tak wydaje, po prostu pięknie. Zapiszmy sobie grę, no i chodźmy jeszcze zobaczyć, czy tutaj w środku kogoś tam na nas nie przygotowali. Pewnie powinny jakieś orki tutaj być, aczkolwiek chyba nie widzę żadnego. Pusto? Czyżby tutaj było pusto? Pusto. Naprawdę pusto, fajnie. Halabarda śmierci. No i co tutaj mamy? Skrzynię. Odtrutka, eliksir uzdrawiający pełnia życia, bełty, legendarna zbroja. O, no i cudownie, faktycznie można było po nią przyjść. Byłoby pewnie fajniej i dużo łatwiej w tamtej świątyni, ale czy ten pies by nas nie podpalał? A nuż kto wie, nie? Teraz to tak łatwo powiedzieć, żeby nas nie podpalał. Dobra, czy tutaj coś jest? Telekinezą nie ma nic. Dobra, zgarniamy. To ten klucz, ale ten klucz nie do tego miał, więc może jeszcze jakieś fajne rzeczy w jego skrzyni znajdziemy. No trzeba by poszukać. Powiem wam szczerze, warto przyjść, nie ma dużo orków. Nie ma dużo orków, myślałem, że będzie więcej tych orków. Dużo orków nie ma. Tutaj też można? Tutaj nie spada. Już Ashgash tylko jest. I to by było na tyle. Tak, powiem wam niespecjalnie tutaj bogato. Te niespecjalnie bogate są te cele tutaj. I co? No i tyle chyba, nie? Nic więcej tutaj nie ma. Jakby pustawo troszeczkę. No cóż, wydaje mi się, że to by było na tyle. Fajnie było zwiedzić. Fajną macie tutaj miejscówę. Proszę bardzo, coś tutaj. Krusz Karo, krusz Bora, krusz Ora, krusz Pacz, krusz Warok.
That's it. That's it. Wszystko. Nic więcej nie ma. A może ten klucz to faktycznie otwierał tamto przejście, bo bez niego bym nie otworzył. Może tak być. Dobra, zapiszmy sobie grę przed nałożeniem tej zbroi, bo ja się zawsze cykam. Nie wiadomo, jak to może być, czy tutaj coś nie zgłupieje. Jeszcze sprawdźmy eliksiry. Eliksirów jakichś takich bonusowych brak. Zbroja legendarna, no jest lepsza. Przed ogniem chroni 80, więc o, proszę bardzo, piękną zbroję mamy. Piękną zbroję, wydaje mi się, że ona kiedyś była jednak wewnątrz świątyni, a nie na zewnątrz. Coś tutaj jeszcze jest? Chyba nic nie ma. Serio? A mi się wydaje, że tamta skrzynia też już jest zamknięta po prostu na amen. Moi drodzy, tak wyglądają więc moje statystyki pod koniec tego odcinka. W przyszłym materiale spotkamy się już w siedzibie chyba głównego przeciwnika, czyli na cmentarzysku orków. Dzięki za dzisiaj, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o skomentowaniu, zostawieniu łapki pod odcinkiem i subskrypcji mojego kanału. Do usłyszenia niedługo.
No chodź.
No, nie pykło. Zanim on nas tutaj... Oj, zanim on nas trafi. No pięknie. Tak jest. Nie możemy dać mu się trafić, bo inaczej będzie po nas. Po prostu to jest pewnik. No pięknie. Nie dać się trafić, bo inaczej...
Chodź.
No inaczej to giniemy od razu. Po prostu na jednego hita. Nie wiem, ale tutaj bym zmienił coś takiego, że może spróbowałbym, żeby ten przeciwnik po prostu nas nie podpalał, no.
No chodź.
Nie możemy mu dać się trafić, bo inaczej jest po nas po prostu. Jeśli on nas przeskoczy, jeśli nas ugryzie, to po prostu już jest po nas. No i po nas. No a ona niestety bardzo często nas trafia, no i podpalając nas, jakby powoduje, że już jest po nas.
Twoja kolej.
Potwór, który tutaj zaraz przybiegnie, jest potworem bardzo, bardzo potężnym.
No chodź.
Nie wiem, kto go stworzył, ale go stworzył chyba jakiś psychopata. O jest, udało mi się trochę go tutaj w takim polu martwym umieścić. Chodzi o to, że on, jeśli on nas trafi, to jest po nas.